Cześć, z tej strony Krzysiek, witam na kanale Mąż przy Garach. Dzisiaj pokażę Wam sposób na błyskawiczną sałatkę warstwową. Jej przygotowanie trwa niewiele dłużej niż ugotowanie jajka na twardo, a efekt jest pyszny i sycący. Jak zawsze zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Was zapraszam na film, a ja biorę się do roboty. Przygotowanie naszej sałatki zaczynamy od jedynego składnika, który trzeba obrobić termicznie. Jajka w temperaturze pokojowej wkładamy do wrzącej wody i gotujemy na twardo przez około 8-10 minut w zależności od wielkości jajek. Zbyt długie gotowanie może skutkować nieprzyjemnym smakiem i przebarwieniami na żółtku. Gotowe jajka odcedzamy z gorącej wody, zalewamy zimną i całkowicie studzimy. Kiedy jajka są już całkowicie wystudzone, kroimy je w sporą, około centymetrową kostkę i voila! Możemy składać naszą sałatkę. W naczyniu, w którym będziemy podawać sałatkę, najlepiej przeźroczystym, układamy warstwy. Zaczynamy od wypłukanej wcześniej jednej puszki czerwonej fasoli. Kolejną warstwę stanowią dwie małe puszki tuńczyka w wodzie. Odradzam tuńczyka w oleju, ponieważ ten sprawi, że sałatka będzie zbyt tłusta. Pełną listę składników znajdziecie oczywiście w linku w opisie. Kolejną warstwę stanowią pokrojone wcześniej w kostkę jajka. Wykładamy je na rybę i równo rozprowadzamy po całej powierzchni. Jest to też jedyna warstwa, którą przyprawiamy do smaku solą i świeżo mielonym pieprzem. Zbliżamy się już do końca tej szalonej podróży, ponieważ zostały już tylko dwie warstwy do przygotowania. Pierwszą jest kukurydza, którą odsączamy z wody i układamy na jajkach. Ostatnią warstwę stanowi majonez. U mnie light, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście użyli zwykłego. Majonez delikatnie rozprowadzamy łyżką po całej powierzchni w taki sposób, żeby nie naruszyć warstwy kukurydzy. Górę sałatki przyozdabiamy jeszcze kilkoma ziarnami kukurydzy i gotowe, można się częstować. Prawda, że to było szybkie? Próbujemy. Słuchajcie, kukurydza przyjemnie chrupie, a smak tuńczyka fajnie komponuje się z jajkiem. Obiecuję, że ta sałatka stanie się hitem każdej imprezy, ale też sprawdzi się świetnie jako śniadanie, które da energię na długi czas. Dajcie znać, czy przepis Wam się spodobał. Napiszcie, jakie sałatki królują na Waszych stołach. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!